Odkręcamy tą obudowę i spuszczamy sobie płyn chłodniczy. Ja sobie go spuszczę tędy, przez ten króciec od tego węża. Tu od strony kierowcy. Dobra, płyn już spuszczony. Tu jeszcze jakieś resztki skapują. I odkręcamy atrapę grilla. Tutaj widzę, są cztery śrubki. I gdzieś tu jest na jakieś zatrzaski. To zaraz się przekonamy. Dobra, te cztery śrubki odkręcone i podnosimy grilla do góry. O, tu ma akurat jeszcze światła do jazdy dziennej, więc trzeba je odpiąć. Ale jest na czterech takich wsadzany tutaj w dziurki. Dobra, wyciągamy te osłonki tutaj. Jedna, druga. Dobra, i mamy tutaj w miarę dostęp do chłodnicy. Wypinamy intercooler. Tu jest jeden wąż, tu jest drugi wąż. Węża wypinamy na tej zasadzie, że tutaj wypinamy tą, tą opaskę. Ona się tu powinna zahaczyć, ale już ma trochę lat za sobą, więc nie współpracuje. Dobra, nie zrobię tego nagrywając, ale myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Węże oba odpięte. I teraz odkręcamy sobie te śrubki trzymające ten przewód wspomagania tutaj. I druga jest tam. Żeby go sobie odchylić gdzieś, bo nie wyjmiemy intercoolera o niego. A zresztą on i tak jest przykręcony do chłodnicy, więc trzeba to wykręcić. Dobra. Ta chłodnica wspomagania odkręcona. Możemy ją sobie tam wysunąć. I teraz będziemy mogli odchylić, żeby wyjąć intercooler. Intercooler jest zabezpieczony tutaj. Przez tą dziurę wpychamy śrubokrętem tam takie zabezpieczenie i to samo z drugiej strony. Tylko z drugiej strony musimy jakimś krótkim śrubokręcikiem. I tutaj wpychamy to zabezpieczenie i przesuwamy go w prawo, w stronę pasażera. I on wychodzi. Potem jak będę to miał wszystko na wierzchu, to jeszcze zademonstruję. Tylko tu są dużo tych dziur jest, to musimy w tą włożyć śrubokręcika. Dobra.
I wyjęty jest intercooler z zabezpieczenia. Jak widać, tu są takie. O, i przesuwamy go w prawo i wyciągamy w dół. Dobra. I tu sobie lekko odchylamy chłodnicę wspomagania. Intercooler nam wychodzi. Odpinamy całą instalację od wentylatorów, bo ona nie ma takiej kostki, żeby wypiąć ją z wentylatorami. To tak widzę, tu do jednego wentylatora kostka, tu do drugiego i tam do czujnika od klimatyzacji. I to by chyba było na tyle z tego, co widzę. Ten czujnik od klimatyzacji lepiej sobie tu od góry odczepić, bo od dołu jest to ciężko zrobić. Instalacja odpięta i gdzieś sobie ją wiążemy, żeby nie przeszkadzała. Dobra, wypinamy tu osłonkę. O. Odpinamy tego węża i tego węża od wody. Dobra, tu wężyk odpięty, chowamy. Ten odpięty, wypinamy go tutaj z tego i odsuwamy go gdzieś na razie na bok, żeby nie przeszkadzał. Dobra, odpinamy chłodnicę klimy. Tutaj na takie zatrzaski z dwóch stron. I ciągniemy do góry, a tu już jest bez zatrzasków na dole. Dobra, chłodnicę klimy sobie przywiązujemy, żeby się tutaj trzymała, bo tu jest klima sprawna, żeby te przewody gdzieś się nie, nie uszkodziły. Więc żeby miała podwieszenie. Dobra, i teraz odkręcamy te dwie trzynastki trzymające chłodnicę tutaj do podłużnic. I teraz możemy to wyjąć na dwa sposoby. Albo odkręcamy to od dołu, co przed chwilą pokazałem, i wchodzimy od dołu i ktoś nam odkręca te, jeśli mamy kogoś do pomocy, te dwie na dziesiątkę. I ona się wtedy będzie opuszczać w dół i ją odbieramy. Albo odkręcamy najpierw te dwie i sami sobie potem od dołu trzymamy ręką i odkręcamy tamte dwie na trzynastkę klucz. Te duże do, te duże do podłużnic. I akurat mam tutaj kogoś do pomocy, więc najpierw wykręciłem te dolne. I ja będę ją odbierał od dołu, a ktoś tu będzie odkręcał i one wtedy idą, opuszczają chłodnicę na dół. Dobra, i te śruby mamy odkręcone. Ja tu jestem od spodu.
I tam od góry będzie odkręcane. O, i obniża się. Dobra. I ja wybrałem ten sposób, bo wtedy sobie możemy tu kontrolować, żeby niczego nie uszkodzić. Jak odkręcimy najpierw te od góry i sami będziemy tu trzymać ręką i te odkręcać, to możemy coś tutaj zrobić krzywdę jakiemuś przewodowi, bo to wiadomo, jak tego gdzieś za bardzo wygniemy, to coś się może stać. No i ona wychodzi tutaj, widzę, cała z wentylatorem. Nie, jednak zbyt optymistycznie podszedłem do tego. Wszystko jest ok, tylko wentylator trzeba najpierw wyjąć, bo troszkę przeszkadza. Jest na tej zasadzie, że tutaj jest ząbek i trzeba go troszkę odchylić i z góry. O! A nie, mała aktualizacja. Tutaj wciskamy i podnosimy sobie wtedy chłodnicę. Dobra, jest. Z dwóch stron jest. Wyciągamy go w dół. Dobra, i wentylator wychodzi tak pod takim kątem. Dobra, no i teraz zrobiło nam się więcej miejsca, więc wyciągamy chłodnicę. Ja tu będę trzymał, od góry będzie odkręcana. Dobra, i chłodnicę mamy na wierzchu. Chłodnica już wychodzi dużo lepiej niż sam wentylator, już jest bardzo łatwo ją wyjąć. No i mamy chłodnicę na wierzchu, tutaj mamy nową. Porównujemy sobie, czy wszystkie króćce się zgadzają, żeby nie włożyć, a potem się okaże, że na przykład nie ma króćca jakiegoś lub jest z drugiej strony. Intercooler zakładamy w ten sposób, że najpierw wkładamy tu, wkładamy tu i dosuwamy w tą stronę. I jest zatrzaśnięty. I potem tu w tą dziurkę wkładamy śrubokręt, z drugiej strony też wkładamy śrubokręt i odpychamy go w tą stronę. I jest wyjęty. Może pokażę. Dobra. I w tą dziurkę tu wkładamy śrubokręt, żeby odbezpieczyć. Wkładamy od dołu i pcha. O, nawet można śrubokrętem wypchnąć. I w tą stronę, w tą. Intercooler mamy wyjęty. Jeszcze przekładamy te stópki do nowej chłodnicy. I tu druga. Tutaj. I przekładamy jeszcze te gumki, jeśli w nowej naszej nie ma, bo może akurat będziecie mieli z tymi gumkami. Wypychamy najpierw ten metal. On wychodzi tak w miarę lekko.
No i teraz sama guma to już. O. Jest. I wkładamy tutaj i to samo robimy z drugiej strony. Dobra. Już jest włożona i teraz druga osoba od góry trzyma. A od dołu przyłapujemy dwie śruby na klucz, klucz trzynastkę od dołu. Dobra. I tu przyłapano od dołu. I skręcamy resztę już na spokojnie. Wkładamy wentylator. Dobra, poskładane już tam wszystko, jeszcze grill. Czyli da się wymienić chłodnicę na takim lewarku podniesionym, podniesiony samochód z jednej strony. Dobra. Zalewamy płynem, odpowietrzamy i gotowe.